Gdy mieszkałem w Grecji, miałem takiego sąsiada. W moim wieku. On był ze Szwecji. Jego rodzice byli rozstani. Jego matka wychowywała. I matki nie było regularnie w domu. Ja go od czasu do czasu widywałem. On miał problemy z narkotykami. Był wciągnięty w różne narkotyki. Widywałem go od czasu do czasu i raz rozmawiałem z nim i powiedziałem mu, że ale fajnie masz. Fajnie masz, bo masz pusty dom, pustą chatę, możesz robić co chcesz, możesz wracać o której chcesz w nocy, tak, masz taką wolność, widzę, że wracasz późno w nocy i tak dalej, i masz taką wolność, to jest fajne. I mówiłem mu, że to jest fajne. Wiesz, co mi powiedział? Powiedział mi, że on marzy o tym, żeby ktoś go ograniczył. Marzy o tym, żeby okrzyczał go ktoś. Marzy o tym, żeby ktoś mu powiedział, nie wrócisz tak późno do domu, wrócisz o tej i o tej porze, inaczej będzie kara. Sam ten chłopak powiedział mi, że chce, żeby przyszedł mój ojciec albo moja mama, żeby mi powiedzieli, nie możesz wyjść, nie możesz robić co zechcesz. On chciał tego. I mówił mi, chcę poczuć. Mówił mi to dosłownie, chcę poczuć, że im zależy na mnie. Bo ja się czuję całkowicie sam. Czuję, że im w ogóle nie zależy, jestem zostawiony. Czuję się zostawiony. Więc ten chłopak praktycznie pragnął lanie. Chłopak pragnął lanie, chciał dostać lanie. Jakieś lanie. Żeby ktoś wszedł w dyskomfort dla niego i ograniczył go, i pokłócił się z nim i ograniczył go. Bo wtedy by czuł, że kurczę komuś zależy. Więc gdy ty jesteś w takich sytuacjach trudnych, to pamiętaj, zasłużyłeś sobie <laughs> na lanie. Bo trzeba sobie zasłużyć. Jak ktoś podejdzie, podejdzie do mnie z ulicy i poprosi o pomoc i będę widział, że bardzo chce, chce prawdę i wydaje energię, jest chętny bardzo, to dam mu tą grubą prawdę, dam mu lanie. Jak przyjdziesz do mnie na konsultację, tak jakby to, to dam ci to lanie w odpowiednim momencie oczywiście. Nie będę się cackał. Wiadomo, są różne momenty. Są momenty, gdzie nie dajesz lania, nie? Są, to, to wszystko jest na wyczucie.
I widzę to w konsultacjach, że współpracuję z pewnym człowiekiem przez dłuższy okres czasu na przykład, bo z wieloma ludźmi współpracuję na regularne spotkania. I widzę, że pewni ludzie najpierw muszą się zbudować, widzę, jak się zmieniają, widzę, jak czują się bezpieczniej w sobie, wprowadzają pewne zmiany, ulepszają siebie i po dziesiątej, dwudziestej, czterdziestej konsultacji zaczynają być gotowi wchodzić w pewną ranę, w pewien temat, który boli bardzo. Po wielu konsultacjach, po wielu, po dużej ilości czasu budowania się do góry, są gotowi wejść w pewną niewygodę. I idą w lanie. Budujesz się, budujesz się, budujesz się, żeby pewnego dnia spotkać się z tym lękiem, z tym lękiem, z tym wielkim lękiem. Jak wejdziesz w ten lęk, gdy twoja psychika i twoje ego się odblokuje i będzie gotowe na to, żeby wejść tam, to dostaniesz lanie, doświadczysz lęk, będziesz ledwo ogarniał, będziesz próbował to ogarnąć, będziesz miał wystarczająco zasobów, żeby jakoś to ogarniać. Zasłużyłeś sobie na takie lanie praktycznie.